Wchodzisz do sali, pięknie witasz się z komisją, losujesz zadania egzaminacyjne, siadasz do stolika obok i myślisz sobie: katastrofa, co ja teraz mam z tym począć? Jak ułożyć moją wypowiedź? Masz taki problem? To obejrzyj mój filmik. Zniknie. Drogi uczniu, maturzysto, w tym filmiku nauczę Cię, jak skonstruować wypowiedź monologową podczas matury ustnej z języka polskiego. Opowiem Ci, jak zacząć, jak rozwijać tę wypowiedź, jak włączać konteksty, jakie w ogóle mogą być konteksty. Mam nadzieję, że ten filmik Ci się przyda. Zapraszam do jego obejrzenia. Kochani, przygotowując się do matury ustnej z języka polskiego, warto przemyśleć sobie, jak powinna być skonstruowana wypowiedź monologowa. Za tę wypowiedź możecie otrzymać trzydzieści punktów. Żeby zdać egzamin, trzeba zdobyć minimum dziewięć punktów. Wśród tej punktacji za wypowiedź monologową jest także bardzo ważne kryterium poprawności, logiki, spójności wypowiedzi. Dlatego warto nauczyć się i przemyśleć sobie, w jaki sposób konstruować swoją wypowiedź. Posłuchajcie. Jak już powiedziałam we wstępie, wchodzimy do sali, macie pięknie się ubrać, ładnie zaprezentować, pięknie się przywitać. Podchodzicie do stolika, losujecie zestaw dwóch zadań. Jedno będzie pochodziło z puli jawnej, drugie z puli niejawnej i otrzymujecie piętnaście minut na to, aby sobie przy bocznym stoliku przygotować swoją wypowiedź, aby zapisać sobie swoje myśli, swoje skojarzenia, swoje pomysły na tę wypowiedź, ale oczywiście także zaplanować, co powiecie we wstępie, co w rozwinięciu, co w zakończeniu, czyli trzeba sporządzić ramowy plan wypowiedzi. Później zostaniecie poproszeni o wypowiedzenie swoich dwóch monologów na dwa zadania, które wylosowaliście. Będziecie mieć na to dziesięć minut. Następnie przez pięć minut porozmawiacie z komisją egzaminacyjną. Egzaminatorzy zadadzą Wam pytania dotyczące problematyki bądź to utworów, które wybraliście albo wylosowaliście. Jedno z tych pytań będzie dotyczyło Waszej osobistej refleksji na temat, który został wylosowany, lub na temat utworu, czy też zagadnienia przez Was poruszanego. Wypowiedź monologowa rządzi się podobnymi prawami jak rozprawka. Mianowicie powinniście najpierw zbudować jakiś wstęp, a więc wypowiedzieć kilka zdań wprowadzenia do tego zagadnienia, które narzucono Wam w pytaniu. Warto odnieść się do ogólnych prawideł, do doświadczeń z życia, być może zdefiniować jakieś pojęcie, które zostanie uwzględnione w zadaniu. I na koniec tego wstępu, kilkuzdaniowego wstępu, należy postawić tezę porządkującą Waszą wypowiedź. Wasza wypowiedź nie może być chaotyczna.
Teza sprawia, że wypowiedź monologowa będzie uporządkowana, będzie rządziła się jakąś wewnętrzną logiką, spójnością. Gdy już postawicie tezę, rozwijacie to zagadnienie, które wylosowaliście. Omawiacie je w oparciu o wymagany utwór literacki, bo w pytaniach jawnych, jak wiecie, zawsze jest podany jakiś utwór z obowiązkowej listy. Następnie dołączacie do niego wybrany kontekst. W zakończeniu należy podsumować wypowiedź, odnieść się do tej tezy, którą postawiliście we wstępie. Oczywiście swoją wypowiedź zakończycie podziękowaniem za uwagę. Zobaczmy najpierw, jakie w ogóle mogą być konteksty. Kontekst to skojarzenie, to odniesienie się do podobnego zjawiska, przywołanie okoliczności powstania utworu albo nawiązanie do innego utworu literackiego, który porusza ten sam problem. Można powiedzieć, że kontekst nadaje waszej wypowiedzi pewnej głębi. Jest ona przez to szerzej potraktowana. Dzięki kontekstowi możecie pokazać swoją elokwencję, swoją szeroką wiedzę o świecie. Po prostu pokazujecie, że jesteście już dojrzali. Przecież matura to egzamin dojrzałości. Konteksty mogą być następujące. Możecie odnieść się mianowicie do innego utworu literackiego, do historii literatury, do teorii literatury, do biografii autora, do filmu, spektaklu teatralnego, utworu muzycznego, dzieła plastycznego, mitologii, Biblii, religii, historii, filozofii, kwestii politycznych lub zjawisk społecznych. To są, jak widzicie, bardzo szerokie możliwości. Jest to naprawdę duża gama możliwości. Pokażę Wam, jak skonstruować wypowiedź monologową na przykładzie dwóch zadań z listy zadań jawnych. Weźmy sobie takie oto zadanie. Konflikt racji moralnych. Omów zagadnienie na podstawie Antygony Sofoklesa. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Przykładem drugim będzie zadanie. Różne postawy człowieka wobec Boga. Omów zagadnienie na podstawie Dziadów części trzeciej Adama Mickiewicza. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Widzicie więc, że na początku takiego zadania macie zagadnienie. Macie podany problem do omówienia. Później jest podany utwór literacki, do którego koniecznie musicie się odwołać, a następnie jesteście proszeni o dołożenie do tych swoich rozważań jakiegoś kontekstu. Zobaczmy najpierw na pierwsze zadanie, konflikt racji moralnych w oparciu o Antygonę. Propozycja moja jest taka. Najpierw wprowadzacie do tematu. Może to być rozważanie typu: ludzie wyznają różne światopoglądy, hołdują odmiennym wartościom, dlatego spór między ludźmi jest nieunikniony. Prędzej czy później każdy człowiek zetknie się z rzeczywistością konfliktu racji moralnych.
W ten sposób możecie wprowadzić w temat. Możecie powiedzieć o pewnym zjawisku życiowym, którym jest po prostu różnica zdań w kwestiach moralnych między ludźmi. Warto postawić zatem tezę. Tego typu konflikty przybierają bardzo często ostry charakter, bo przypominamy sobie, że konflikt między Antygoną i Kreonem zakończył się bardzo źle dla obu stron. Dlatego taka teza może być jak najbardziej odpowiednia. Więc stawiamy taką tezę, że konflikt racji moralnych może zakończyć się cierpieniem, a nawet śmiercią jednej lub obu stron. W dalszej części naszej wypowiedzi omawiamy spór Antygony i Kreona. Przedstawiamy komisji, czego dotyczył spór. Oczywiście musimy nawiązać tutaj do zakazu Kreona dotyczącego pochowania ciała Polinejkesa. Opowiadacie, jaki ten konflikt miał przebieg, jak się zakończył, jakie racje miała Antygona, jakie racje miał Kreon. Więc musicie pokrótce ten konflikt światopoglądowy przedstawić. I następnie do niego dokładamy jakiś kontekst. Oczywiście mamy tu różne możliwości. Na przykład możecie przywołać mit o rodzie Labdakidów, o tragedii dotykającej poszczególnych członków tego rodu, zwłaszcza Edypa, ojca Antygony. Możecie też odwołać się do pojęcia tragizmu. Pamiętacie, że jest to kategoria estetyczna polegająca na konflikcie dwóch równorzędnych racji lub też walce człowieka z przekraczającą go siłą. Możecie także nawiązać do znanego dramatu Janusza Głowackiego pod tytułem Antygona w Nowym Jorku. Być może byliście na spektaklu, więc możecie odwołać się właśnie do tego spektaklu. Konflikt racji światopoglądowych mamy także w odprawie posłów greckich Jana Kochanowskiego. Pamiętacie na pewno spór między Aleksandrem, czyli Parysem, i Antenorem. Spór dotyczący tego, czy Helenę należy odesłać z Troi, czy nie należy odesłać z Troi. Wiemy doskonale, że Jan Kochanowski, pisząc ten swój dramat, miał na myśli problemy dotyczące naszej ojczyzny, dotyczące postaw Polaków, więc warto będzie o tym wspomnieć. Możemy też odwołać się na przykład do Konrada Wallenroda Adama Mickiewicza, bo tam także mamy różne racje moralne, chociażby takie, które nurtują samego głównego bohatera. Czy pozostać na Litwie wraz ze swoją ukochaną żoną Aldoną, czy też przystać do Krzyżaków i udawać przyjaciela, a tak naprawdę podstępnie mścić się na wrogu. To jest niewątpliwie ogromny konflikt wewnętrzny tego bohatera i możecie go tutaj jak najbardziej przywołać. Przychodzi mi jeszcze na myśl Zbrodnia i kara Fiodora Dostojewskiego, bo tam także przecież Mamy konflikt tych dwóch racji, dwóch sposobów postrzegania świata. Rodion Raskolnikow to racjonalista, ten, który wymyślił sobie teorię umożliwiającą mu zabicie lichwiarki Alony Iwanowny. Natomiast Sonia Marmieładowa to bohaterka kierująca się sercem, wiarą. I właśnie ten konflikt między rozumem i sercem jest niewątpliwie bardzo ciekawym kontekstem do omawianego przez nas tematu. Warto na koniec podsumować nasze rozważania. Można powiedzieć ciekawą konkluzję, ciekawą puentę, na przykład taką, że spory wśród ludzi są nieuniknione, dlatego że każdy z nas jest inny, każdy ma inny system wartości. Warto jednak przeżywać je z poszanowaniem drugiego człowieka. Jeżeli taki szacunek między ludźmi będzie istniał, nie dojdzie do nieszczęścia, do katastrofy. Będzie to, myślę, ciekawe podsumowanie rozważań na ten temat. Przejdźmy teraz do zadania drugiego. Przypominam, brzmi ono tak. Różne postawy człowieka wobec Boga. Omów zagadnienie na podstawie Dziadów części trzeciej Adama Mickiewicza. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Widzicie, że zawsze ten kontekst będzie Wam przypominany w każdym zadaniu. I znowu, warto jakoś wprowadzić do tego zagadnienia. Na przykład tak, że od zarania dziejów ludzie poszukiwali odniesienia do absolutu. Człowiek potrzebuje wyjść poza doczesność, poza świat materialny i właściwie od początku ludzkości ludzie szukali Boga. Są nawet takie opinie, że nie ma osób niewierzących, bo każdy człowiek musi w coś lub w kogoś wierzyć. Czy to prawda? Nie wiem, możemy się nad tym zastanowić. Dlatego temat relacji człowieka z Bogiem był i jest bardzo popularny w literaturze. Jaka może być teza postawiona do tego zagadnienia? Może być taka. Postawy człowieka ukazane w utworach literackich mogą diametralnie się różnić. Dlaczego akurat taka teza będzie dobra? Bo jeśli otrzymujecie trzecią część Dziadów, to zapewne przychodzi wam na myśl dwóch bohaterów. Jeden z nich, Konrad, ma wobec Boga postawę roszczeniową, jest pełen zarozumiałości, pychy, żąda od Boga władzy nad duszami ludzkimi. Natomiast jest jeszcze inny bohater, który jest przeciwieństwem Konrada, mianowicie pokorny sługa Boży, ksiądz Piotr. Widzimy więc, że już w samych Dziadach części trzeciej mamy dwie skrajnie różne postawy wobec Boga i taka teza będzie bardzo trafna. Zatem omawiamy bunt Konrada w scenie tak zwanej wielkiej improwizacji. Krótko mówimy, czego ten bunt dotyczył, o co Konrad kłócił się z Bogiem, jaką postawę przyjmował. Tutaj zachęcam do obejrzenia mojego filmiku na temat Wielkiej Improwizacji, a następnie opowiadamy o zupełnie innej postawie wobec Boga, którą prezentował ksiądz Piotr, również więzień wileńskiego więzienia, tak samo jak Konrad. On to w scenie piątej, którą nazywamy potocznie Widzenie księdza Piotra, otrzymuje wielki dar, otrzymuje mianowicie widzenie, widzenie Polski jako Mesjasza narodów. Tutaj będzie zagadnienie mesjanizmu jak najbardziej adekwatne. Więc widzicie, już w trakcie omawiania tych dwóch postaci rodzą się pomysły na kontekst. Mesjanizm, możemy też omówić oczywiście pojęcie prometeizmu, bo przecież Konrad w Wielkiej Improwizacji reprezentuje tę postawę prometejską, czyli buntu wobec Boga w imię wyższych wartości. Możemy też w ramach kontekstu przywołać mit o Prometeuszu. Można także odwołać się do Biblii, szczególnie do Ewangelii, bo przecież widzenie księdza Piotra w sposób bardzo czytelny odwoływało się do Ewangelii, szczególnie do opisu cierpienia, męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa, więc jak najbardziej odniesienie biblijne będzie tutaj właściwe. Możemy odwołać się do kwiatków świętego Franciszka i wtedy pokażemy pokorę świętego Franciszka z Asyżu, podobną do pokory księdza Piotra z trzeciej części Dziadów. Przychodzi mi na myśl jeszcze pieśń Jana Kochanowskiego Czego chcesz od nas, Panie, w której podmiot liryczny prezentuje postawę pełną szacunku wobec Boga, pełną uwielbienia dla Jego dzieł, dla dobroci, którą Bóg ma dla całego stworzenia. Ale gdy mówimy o Janie Kochanowskim, możemy też powiedzieć o kryzysie światopoglądowym, który widoczny jest w trenach, a zwłaszcza w trenie dziesiątym, w którym to utworze Kochanowski powątpiewa nawet w życie pozagrobowe swojej córeczki, bo mówi: gdzieśkolwiek jest, jeśliś jest, lituj mej żałości. Tak mówi Kochanowski. Jak zakończyć taki temat? Możemy podsumować w ten sposób naszą wypowiedź, że relacje człowieka z Bogiem mogą przybierać różne formy. To sprawa indywidualna, zależna od różnorakich czynników, między innymi od sytuacji, w której człowiek się znalazł, od jego wychowania, od filozofii, w której został wychowany i tak dalej. Można zakończyć taką ogólną konkluzją, że w naszej kulturze sfera światopoglądu, wiary w Boga i postawy wobec Boga na szczęście jest objęta klauzulą sumienia. Nikt nikogo nie zmusza, aby przyjmować wobec Boga określone postawy. Kochani, to tylko dwa przykłady pokazujące, w jaki sposób możemy konstruować naszą wypowiedź. Jedno jest pewne, musi ona być spójna, uporządkowana, logiczna, dlatego zachęcam Was, abyście korzystali z tego schematu wstęp, rozwinięcie, podsumowanie, abyście postawili sobie tezę, która będzie porządkować wasze rozważania. Warto przed egzaminem maturalnym powtórzyć sobie wszystkie lektury. Warto również nauczyć się najważniejszych pojęć związanych z tymi utworami literackimi, które macie na liście lektur, bo jak widzicie, stanowią one doskonały materiał do wykorzystania w ramach kontekstu. Jeśli powtórzycie lektury, jeśli nauczycie się pięknie pojęć, niewątpliwie poradzicie sobie podczas matury ustnej z języka polskiego. Bez problemu będziecie umieli pięknie skomponować waszą wypowiedź. W tym miejscu życzę Wam powodzenia, wytrwałości, bądźcie dzielni, uczcie się wspaniale i pięknie zdajcie wasze egzaminy. Do zobaczenia.